Witajcie w kolejnym odcinku naszego programu, w którym przedstawiamy Wam wydarzenia kulturalne na Śląsku. Od dwudziestego pierwszego do trzydziestego września w Katowicach odbywa się Ars Independence. Ten międzynarodowy festiwal filmowy w tym roku odbywa się w katowickim Kinoteatrze Rialto oraz w Galerii Ateneum. Podczas festiwalu będziemy mogli zobaczyć debiuty reżyserskie reżyserów z wielu krajów. Nowością w tegorocznym festiwalu są pokazy grafik. Najlepszy z reżyserów otrzyma statuetkę Czarnego Konia, która ma świadczyć o tym, że będzie on czarnym koniem przyszłych wielkich festiwali filmowych. dwudziestego pierwszego do trzydziestego września Katowice Ars Independence. Zapraszamy. dwudziestego szóstego września odbędzie się Śląska Noc Naukowców. Impreza przygotowana jest przez naukowców z Uniwersytetu Śląskiego, Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, Uniwersytetu Ekonomicznego oraz Politechniki Śląskiej. Biorąc udział w tej imprezie będziemy mogli uczestniczyć w wielu wykładach z bardzo różnych dziedzin, na przykład z biologii, chemii, fotografii, informatyki, architektury, ale także będą wykłady z życia codziennego, na przykład jak zajmować się ekonomią we własnych rachunkach. Wykłady odbędą się w Gliwicach, Katowicach, Sosnowcu oraz Bielsku Białej. Więcej informacji o tej imprezie znajdziecie na nocnaukowców kropka com kropka p l. Zapraszamy!
Źle jest wtedy, kiedy nie chce się już żyć.
dwudziestego szóstego września o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w chorzowskim klubie Szuflada zagra Marek Dyjak. Z wykształcenia hydraulik, z zawodu i jak samo sobie mówi, barowy grajek. Ten artysta obdarzony niezwykłym głosem będzie promował swoją najnowszą płytę Moje Fado. Podczas koncertu usłyszymy jeden z jego największych przebojów, Złota Rybka.
Masz do skrzydeł przywiązaną złotą rybę.
Teraz znajdujemy się pod katowickim Spodkiem, gdzie szóstego października odbędzie się trzydziesta druga edycja festiwalu Rawa Blues. Ten znany i największy w Polsce festiwal bluesowy odbędzie się jak zawsze właśnie tutaj, w katowickim Spodku. Największą gwiazdą tegorocznej edycji będzie Robert Cray Band, który przyjedzie na pierwszy i jedyny koncert w Polsce. Z polskich artystów usłyszymy między innymi Irka Dudka, dyrektora festiwalu razem z zespołem, oraz Marka Makarona Motykę, naszego śląskiego bluesmana. Przestrzeń twórcza Stacja Ligota ogłasza akcję Urządzamy Stację Ligota. Akcja ma na celu urządzenie starego dworca P K P w Ligocie, który jest w bardzo, bardzo, bardzo opłakanym stanie. W akcji może wziąć udział każdy, wystarczy, że przyniesiemy na dworzec w katowickiej Ligocie krzesła, stoły, jakieś stare rowery, kasety V H S i w ten sposób wzbogacimy to miejsce, które w przyszłości ma być miejscem kulturalnych spotkań artystów z dzielnicy. Więcej informacji o tej akcji znajdziecie na ich stronie internetowej lub na ich profilu na Facebooku. Zapraszamy do wzięcia udziału. Wszystkie zapowiedzi tych wydarzeń i relacje z tych wydarzeń znajdziecie na portalu zigo kropka p l. W tej akcji może wziąć udział każdy. Wystarczy, że przyniesiemy na dworzec w katowickiej Ligocie jakieś stare dworce. Stare dworce.